Siema. Długo mnie nie było, no ale co tu się chwalić, ten zbiornik non stop ma problemy. No, będę restartował. Oczywiście no, zbiornik no, chodzi jakoś, <laughs> nawet bąbluje, ale powiem wam, że kicha straszna. Zrąbałem ten zbiornik strasznie, ponieważ źle przeliczyłem ramę, całą wysokość akwarium, strasznie wysoko trzeba obsługiwać go z drabiny, on jest jeszcze wysoki, to już w ogóle ledwo dna sięgam. A co mnie natchnęło do dzisiejszego filmu? Sprawdzałem swój kanał, ile lat już mam akwarystykę ogólnie typu roślinną, a tam rośliny w akwarium. No 8 lat jestem na YouTubie, prawie 9. Patrząc, wiele youtuberów znikło w ogóle, z którymi zaczynałem swoją pasję. Dużo nowych też ludzi się pojawiło. Subskrypcji <laughs> za wiele nie ma, patrząc. No jakoś na chama nie robię filmów. No i tak przeglądałem filmy, jak sprzedawałem akwarium, jak mi się dzieciak rodził. No i mówiliście, żebym wrócił. No mówiłem, że wrócę z jakimś małym akwarium. A przebudowałem chałupę, no i jest duże akwarium. <laughs> Ale ogólnie zrąbałem, mam non stop problemy. Mimo gazu, mimo dawania dobrej jakości nawozów, no takie średnie dawki daję, żeby nie szaleć. Non stop ten zbiornik ma problemy. Glony, nie glony, no jest masakra. Chciałem mieć sampa, chciałem mieć tam spływ, komin, szklarz to mi takie ceny wali, że w ogóle trampki się dziurawią. No nie wiem, jak tutaj ratować to, no po prostu restartem. To jest podłoże aktywne, ale z tego podłoża to już nic nie ma. Słup wody niby rośliny ciągną, ale i glony szaleją. Mało światła, mam światło słabej jakości, więc no, nie mam zbytnio jak ratować. Nie wiem, na low-techa przejść czy co. Chociaż to no, low-tech też jest fajny, może mieć fajną aranżację, ale tak patrząc, no wolałbym przy delikatnym high-techu zostać, tym bardziej, że no zawsze z takim akwarium się bawiłem. No jak widzicie, jest trochę bałagan, bo trochę tam podmieniałem wodę rano. Jeszcze klapy nie założyłem i znów tak z ręki i za przeproszeniem z dupy kręcę. No co, pociski stoją, filtry na pewno już przypchane, bo znów kupę czasu nie pukane. Jak to w zbiorniku? No widać, krasnorosty rosną.
No i co, namaczam jeszcze korzenie i tak dalej. Już płuczę żwir, nawet wam pokażę. Sorry za bałagan, bo tutaj to jest centrum dowodzenia oczywiście. <laughs> Żwirek już się powoli płuka, worek po worku, worek 25 kg, łącznie 100 kg żwiru wejdzie, więc masakra. I co? No to patrząc, no szkiełko nie małe. Ale powiem wam tak, jak patrzę z perspektywy czasu 8 lat, to przeżyłem kawał dobrej akwarystyki według mnie, bo rzucałem się zawsze na wielkie zbiorniki, ponad 2 metry, teraz wziąłem sobie 1,70 m na 70 na 60, jeszcze w ścianie, musiałem chałupę wziąć, ogarnąć do tego, przygotować. Więc no, akwarium poniosło straszne koszty, a powiem wam, nie oddaje mi tyle radości, co chciałem. Z początku było spoko, tak jak rośliny posadziłem to na pierwszych filmach z tego zbiornika, no to wydałem 2 koła na sadzonki, a powiem wam teraz, że nie chciałbym nawet wydać 5 zł na to akwarium, tak moim zdaniem, bo bardziej mnie wkurzyło niż cieszyło. No i tak na szybko jeszcze co tu powiedzieć wam. Doprowadziłem jeszcze dodatkowy gaz, żeby trochę podbić gaz, bo mam problem, nie mam, no jak to się mówi, coś, żeby mieszało mi gaz i rozpuszczało go w 100%. Bardzo szybko butle uciekają, no teraz gaz jest drogi. Jakiś reduktor, tak to się mówi, czy tam coś takiego, żeby mieszało. No nie wiem, spieki mam dobrej jakości, ale powiem wam, że tak Lipton trochę z tym. No rybek jest sporo, część zdechła, nie wiem, no paletki miałem przez pewien okres i też padły, nie przeżyły niestety tej wody, nie wiem, za słabo grzeje czy jak. Przydałyby się glonojady. Co, no lotosy se rosną, jakiś tam mech jeszcze rośnie. Kijowa jakość będzie obrazu. W realu jest ładnie czysta woda, ale no w komórce tego wam tak nie oddam. No i mam teraz pytanie do was. Kto by chciał live'a? Chciałbym zrobić live'a, pogadać z ludźmi, może ktoś coś doradzi. Planuję na jutro live'a wieczór. Nie będę miał super jakości obrazu, bo z kamery internetowej takiej zwykłej, ale myślę, że coś się ogarnie. Piszcie w komentarzach, co wy na live'a, jakie zdanie i w ogóle. Zawsze jakoś nie szykuję się do filmów, kręcę po prostu tak od zaraz, jak ja to mówię. No bo na co się szykować tutaj, przecież ja prezenterem jakimś nie jestem. To jest fajne, ludzie to kupują z zoologicznych, a ja sobie to z ogródka przyniosłem, dokładnie z oczka wodnego i rośnie. A, jeszcze wiecie, jak lilia wodna w oczku wodnym wygląda? No to posadziłem też tam, zgubiła wszystkie liście, ale dała już nowe.
Tam jest takie małe listki widać. I to jest lilia wodna, typowo z oczka wodnego. No i już tak ładnie, o, tu idzie do góry. Jest tam kupa liści już soczystych, więc tak tutaj nie widać, ale uwierzcie mi, tam jest już ładnie, więc może będę miał lilię wodną. No i co, akwarium postawię na ziemi ogrodowej. Ogólnie znów zaczynają się koszta z tym zbiornikiem, więc jest to irytujące. Zobaczyłem, ile sampy kosztują i tak dalej, to mi ręce opadły. I teraz pytanie do Was. Macie znajomości, coś, żeby tu sampa zrobić? Chociaż ze 100 litrów, nie wiem, 150 litrów. No jest to problematyczne ogólnie, bo trzeba komin zrobić i tak dalej. Pisałem do jednego youtubera, ale no, żeby mi pomógł tam, bo też ma takiego sampa i też chciałbym tak zrobić jak on i ma właśnie zewnętrzny komin za akwarium. Tak jak ja chcę tutaj zrobić, że nie jest komin w akwarium, tylko za akwarium. I bok akwarium jest delikatnie wycinany, jest grzebień wklejany. No i by sobie woda spływała tu, tu, no i tu by miało sobie po prostu sampa. No bo ja mam dwa wielkie filtry i powiem wam, że nie dają rady, co nie? To jest w ogóle Meksyk. No i co? Jeszcze korzenie sobie takie dość spore to moczę w soli, tak przynajmniej wyczytałem, no i tam we wrzątku. No co, no na razie jest jak jest. Mikołaj, zostaw, zostaw. No młody w tle, oczywiście, tak. No, jego to wszędzie pełno. Zostaw. <laughs> Trochę też, <laughs> jak to się mówi, zdrowie mi padło. Siedzę w domu teraz z dzieckiem. <clears throat> Mam zakaz pracy. Więc kiepsko. No i co? I tak jakoś to ciągnę, jak to się mówi. Czy akwarium jest ładne? No powiem wam na swój sposób może tak. Miałem otoczaki, tak, te ślimaki śmieszne małe. No to mówię, ściągnę tą Helenkę, czy nie wiem jak to ten ślimak się nazywa, ten stożkowy taki. Jest ich tu od groma. To ich tu są setki, uwierzcie mi. A zobaczcie, ile tych drugich ślimaków jest padniętych, co nie? No ale to sobie taką plagę zrobiłem, że ja nie wiem, chyba wygotować będę musiał ten żwir, żeby to pozdychało. Bo to jest plaga. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? A, robiłem renament w ogóle w szafce. Mam dwa komputery nowe do pH i CO2. Tam są. Tu. Mianowicie takie. Jakby ktoś bardzo był zainteresowany i chciał taki komputer, to mogę na coś się zamienić, bo praktycznie to mi jest niepotrzebne. O, majster już jest w szafce. Pierwsze co, to szafka to musi być. Zostaw, ty to jesteś Ancymon. O, sorry za bałagan, ale no, tak to jest. Nie ma kiedy posprzątać.
No puste pudełko, tak misiu, puste. Chodź, zamykamy. Uciekaj. No i co? Tak mogę wam pokazać. No filtry są, tamten przepuszcza i wyłącza się czasami. Cicho. Ten znów turkoczy i ledwo też dmucha. No, butle, mówię, strasznie szybko uciekają. To jest w ogóle lipa. <laughs> I muszę jakoś mieszać tak gaz, żeby jak najbardziej oszczędnie. No bo jednak to jest dużo wody, duże szkło, no i dużo gazu potrzeba. Roślinniak taki duży to jest niestety wydatek, no nie ukrywając, przerażający. Miałem to dwumetrowe na JBL-u i powiem wam, lepiej to szło niż ten. Ten ma non stop jakieś problemy. Ja tego już po prostu psychicznie i fizycznie nie wytrzymuję. I tak to wygląda. Co tu wam jeszcze mogę pokazać, powiedzieć? No nie ma zbytnio czym się chwalić. No szkło raczej kuleje. <laughs> Strasznie kuleje. Więc jakby ktoś miał jakiś namiar, coś na jakiegoś sampa lub posiada sampa, chciałby tanio sprzedać, nie wiem, zamienić na komputer PH czy coś, z chęcią się dogadam, bo chciałbym sampa zrobić. No co, no piszcie w komentarzach, co wy na temat live'a sądzicie. No i chyba tyle, tak po szybkiemu. No i kto... A, no i wypowiedzcie się co do ziemi ogrodowej, a co do substratu takiego, no bo to jest... Jezu, co to było? Soil, Master Soil? Nie pamiętam, co to było już wrzucone. Musimy po filmach popatrzeć. Ale już wyjałowiło się, tu już nie ma, tu już był JBL, jakaś Amazonia, coś tam było wrzucone w ogóle z Ady, te podsypki, no minimalne, bo to wiadomo, drogie wszystko. Z początku chlało, to rośliny co tydzień wycinałem, bo do tafli dochodziły, ale uwierzcie mi, już nie ma nic. Jest pusto, rośliny nie chcą rosnąć. Świecę, daję gaz, nawozy, jest Lipton, jest straszny Lipton, nie wiem, co jest grane cenem. No nic, to czekam na odpowiedzi w komentarzach, a tymczasem żyjcie i bawcie się dalej z akwarystyką.